Cześć, z tej strony Dodek. Studniowe wyzwanie, które sobie rzuciłem, niestety pokonało mnie. Zatrzymałem się na sześćdziesiątym trzecim dniu. Dlaczego mi się nie udało? Na pewno jest w tym dużo mojej winy, no bo to ja się poddałem. Gdybym chciał, gdybym bardziej chciał, udałoby mi się je dokończyć. Ale nie współgrało ono na pewno z moimi treningami. W momencie, gdy byłem w pracy, szedłem na trening na sali lub na zewnątrz i jeszcze wykonywałem ćwiczenia, a zawsze starałem się dać z siebie naprawdę wszystko, no to byłem już bardzo, bardzo zmęczony i odczuwałem to każdego dnia. Byłem też chory przez około tydzień, no jak wiadomo, jak się jest chory, nie powinno się ćwiczyć, no stwarza to zagrożenie dla naszego organizmu. Było ono też trochę zbyt monotonne. Wybrałem trzy najbardziej ogólnorozwojowe ćwiczenia według mnie i najprostsze do wykonania w takim znaczeniu, że potrzeba było najmniej sprzętu, żeby je wykonać. Jestem na pewno bardzo dumny z przysiadów i z podciągnięć. Dlaczego z przysiadów? Nienawidzę robić przysiadów, bardzo ich nie lubię. Podciągnięcia. W podciągnięciach yy, czułem, że czyniłem największy progres. Po prostu czułem, że zwiększyła się prawie dwukrotnie ilość podciągnięć, które mogłem wykonać na początku i pod koniec tych dni, w których wykonywałem moje ćwiczenia. Czy to będzie koniec filmów z ćwiczeniami na moim kanale? Na pewno nie. Yy, mimo samych treningów i tak muszę ćwiczyć, wzmacniać moje mięśnie. Czasami muszę poświęcić trochę więcej czasu na szczególnie narażone rejony mojego ciała, czyli jakieś mięśnie wokół kolan, kostki, nadgarstki. Te mięśnie w jakiś sposób trzeba wzmacniać i, i na pewno w związku z tymi treningami moimi będę wrzucał też często ćwiczenia, które wykonuję, ewentualnie po prostu siłówki, które sobie robię. Myślę, że to będzie coś fajnego. Będę się starał tam pokazywać nietypowe ćwiczenia, albo nawet typowe, tylko w jakimś dziwnym wykonaniu, które sprawi, że uruchomię jakieś partie mięśni, które yy, nie są tak aktywne podczas wykonywania normalnie tych ćwiczeń. Co do studniowego wyzwania, w ciągu sześćdziesięciu trzech dni udało mi się wykonać osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem pompek, pięć tysięcy sześćset dwadzieścia dziewięć przysiadów i tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzy podciągnięcia. Jak już wcześniej mówiłem, ćwiczenia wykonywałem metodą drabinkową. Potem jak zakończyłem y, te ćwiczenia, czyli jak się zatrzymałem na sześćdziesiątym trzecim dniu, wróciłem do ćwiczeń, które wykonywałem przed tym, czyli codziennie rano, gdy się budzę, zaraz przed zjedzeniem śniadania wykonuję pompki. Ilość waha się tak pomiędzy trzydzieści a czterdzieści. Jest to takie moje poranne rozbudzenie się zamiast kawy. Dzięki za to, że byliście. Mam nadzieję, że komuś się może udało wykonać to studniowe wyzwanie, z którym ja przegrałem. Dzięki, cześć.